Zapraszamy do reklamy.
No.
Marian, patrz, przeceny na święta w Media Expert.
Tak jest. Marian, patrz przeceny w Media Expert. A zaraz, yy, słuchajcie, zaszczepcie się. Pieniążki idą <laughs> na reklamy w różnych kategoriach. No, ale mimo to trójka dalej gra fajnie. Może już nie ma takich głosów. Być może mnie tam zatrudnią. <laughs> No, ale muzyka dalej okej. Naprawdę okej. Okay. Co nie zmienia faktu, że kurwa, wszystko się da kupić. Uff. Wszystko jest na sprzedaż kiedyś. Taki numer. Pamiętacie? Taki numer. Wszystko jest na sprzedaż. Bardzo dobry numer skądinąd grupy Demon, o. No, demony. Po lewej Wawel, a po prawej balon i koło. Tak się kręci wszystko, a robią z nas balona. <laughs> No cóż, wbiła północ.
Wprowadzone będą szczepienia. Wprowadzone zostają także zmiany organizacyjne w zakresie kwalifikacji i wykonywania szczepień.
O! <laughs> Proszę.
Wszyscy, którzy zostali dopuszczeni, w tym farmaceuci, fizjoterapeuci, po przejściu właściwego kursu będą mogli prowadzić szczepienia.
Proszę. No.
Uruchomione zostaną zapisy na szczepienia dla kolejnych roczników.
Przy okazji się sami szczepić, nie? Szczepionka jest ważna dwa trzy miesiące.
Rozpoczynamy od dwunastego kwietnia zapisy.
AstraZeniki jest trochę.
Pierwszy to będzie rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i potem przez kolejne dwa tygodnie aż do rocznika tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego będzie trwała rejestracja.
Poza tym inwestują, będą otwierać fabrykę w Polsce. Więc co tam? Nie chcieli nauczyciele się wszyscy wyszczepić. Jak to brzmi w ogóle, wyszczepić? Powiedzieć zaszczepić czymś, co nie jest szczepionką.
W kwietniu według harmonogramu producentów do Polski przyleci tyle dawek, ile przez cały pierwszy kwartał, czyli ponad pięć milionów.
Nie chcieli? No to będziemy weterynarzy szczepić teraz już chociaż jakieś,
Sylwia Białek, Polskie Radio.
Rozdają je pracownicy socjalni, strażnicy miejscy i urzędnicy.
yy, że jakieś, mówią, wirusy w zimie jakimś czy czymś.
Do akcji włączyli się także żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. W sumie do mieszkańców Radomia trafi ponad osiemset tysięcy maseczek ochronnych.
Nie mam na myśli smerfów.
Teraz nie trzeba ich kupować, można je po prostu dostać, mówi zastępca dowódcy szóstej Mazowieckiej Brygady w Radomiu podpułkownik Łukasz Baranowski.
Też biedni ci weterynarze.
Tych punktów mobilnych jest na tą chwilę siedem w tych najbardziej newralgicznych miejscach naszego miasta, gdzie przebywa najwięcej ludzi. Jesteśmy na targowiskach, na największych osiedlach.
Akcja rozdawania maseczek powinna mieć swój finał przed Wielkanocą.
Akcja rozdawania maseczek. W Anglii jakoś masek nie noszą, bo nie muszą i restrykcje od, że wiadomo, że, że jaki tam był też podział, nie?
Maturzystom i ósmoklasistom będzie łatwiej przygotować się do tegorocznych egzaminów, mówił w Polskim Radiu dwadzieścia cztery wiceminister edukacji i nauki Dariusz Piontkowski.
Z tym wszystkim, no ale jakoś maseczki im nie pomogły, nie?
Ze względu na pandemię koronawirusa, zdalne nauczanie i wcześniejszy strajk nauczycieli, resort edukacji i nauki zmniejszył wymagania egzaminacyjne.
I ich nie używali, ani im nie zaszkodziło to, że ich używają.
Jak mówił Dariusz Piontkowski, uczniowie mają znacznie trudniejsze warunki, w których Przygotowują się do egzaminów, dlatego resort ograniczył zakres materiału, które muszą opanować.
Co piętnaście minut może Anglicy by zmieniali te maski, jasne. Tylko Że mi się wydaje, że co po niektórzy to od, od yy, <laughs> roku te gumki wypadałoby zmienić.
Zdecydowaliśmy się w tym roku na zmniejszenie wymagań egzaminacyjnych.
Właśnie one się przerywają.
Około dwadzieścia do trzydziestu procent zagadnień, treści, które są uwzględnione w podstawach programowych, w tym roku nie będą obowiązywały na egzaminie maturalnym i egzaminie ósmoklasisty i to powinno ułatwić przygotowanie się do tych egzaminów.
Gdzie tu może z tym <laughs> skoczyć? Wyglądają jaja. Przy tych maseczkach. <laughs> Serwis gumek. No nie.
Tegoroczne matury rozpoczną się czwartego maja, egzamin ósmoklasisty trzy tygodnie później, czyli dwudziestego piątego maja.
Na smok, tak. Ale nie. W ten sposób. Żywica. No.
pięć miliardów trzysta milionów euro zebrano dla Syrii pogrążonej w wojnie domowej podczas Międzynarodowej Konferencji Darczyńców.
Skoczyć, skoczy, skoczy, bo się ciepło robi, jasne. Wszyscy na covid chorują. Chociaż w dwa tysiące siedemnastym więcej zgonów.
Pieniądze zostaną przeznaczone na pomoc humanitarną w tym roku i w kolejnych latach, także krajom sąsiadującym, w których są obozy dla uchodźców.
Ale co tam? Kiełbaski z Rożna, kurczę, jechać? Ach, kurczę. A, jadę po kiełbaski.
Podczas konferencji Unia Europejska zadeklarowała trzy miliardy siedemset milionów euro.
Pod halą najlepsze. Hej.